Gdzie najlepiej expić swoją postać w Diablo 4? Sprawdziłem to, zrobiłem małe testy i sprawdziłem kilka metod na zdobywanie doświadczenia i w tym filmie pokażę Ci, jakie są wyniki tych testów oraz jakie są wnioski. Wynik raczej Cię nie zaskoczy, chociaż z drugiej strony, kto wie. Przez ostatnie dni gracze bawili się z Blizzardem w kotka i myszkę, w sensie gracze szukali jakiegoś dungeonu, gdzie jest dużo mobów i gdzie leci dużo expa, następnie przez parę godzin tam farmili, Blizzard tą miejscówkę nerfił, następnie gracze szukali kolejnego takiego miejsca i tak w kółko, i tak w kółko, natomiast na chwilę obecną chyba już wszystkie wynerfili i takich miejscówek nie ma. W związku z czym można powiedzieć, że ten film nie ma sensu, natomiast sprawdzam też inne metody, to po pierwsze, a po drugie chciałem troszkę szerzej na to spojrzeć, a nie faktycznie szukać najlepszego dungeonu do farmienia w czwartek, żeby potem zmieniać ten dungeon w piątek na jakiś inny. Ja osobiście byłem zwolennikiem farmienia podziemi koszmarów. Dlaczego? Ponieważ nie robię w kółko jednego dungeonu, co dla mnie jest po prostu nudne. Dodatkowo wypada mi całkiem spora ilość legend, no i też mogę wylevelować sobie glyfy. Natomiast postanowiłem sprawdzić, co faktycznie jest lepsze. Czy farmienie podziemi koszmarów, czy być może te exp spoty, które znajdowali gracze. No i żeby to sprawdzić, postanowiłem, że pół godziny z zegarkiem w ręku pogram i jedno, i drugie, a następnie porównam wyniki. Tu oczywiście bierzemy pod uwagę, że to już wszystko jest ponerfione i wszystkie te dungeony w tym momencie nie są jakimś super dobrym miejscem do farmienia i prawdopodobnie teraz nie ma sensu w ogóle tam chodzić. Natomiast tak jak mówiłem na wstępie, chcę troszkę spojrzeć na to z szerszej perspektywy. W każdym razie farmienie exp spota, czyli ślepych kopców, które przez tam parę godzin były bardzo atrakcyjną miejscówką, już w tym momencie są znerfione, dało mi 4 miliony doświadczenia, co odpowiadało za 25% potrzebnego doświadczenia na danym levelu. Natomiast farmienie podziemi koszmarów dało mi 3,5 miliona expa, co odpowiada za 21%, czy odpowiadało za 21%. Więc teoretycznie można powiedzieć w bardzo prosty sposób, ten exp spot był najlepszym miejscem do tego, żeby farmić expa i powinniśmy tam biegać w kółko przez 12 godzin dziennie i farmić jeden dungeon. Ale trzeba by na pewno tak było. Moim zdaniem nie do końca. Na farm spocie wypadły mi 3 święte i 3 starożytne legendarki, plus no 2 unikaty. Natomiast unikatów bym tutaj nie brał pod uwagę, dlatego że ich drop jest na tyle losowy, że ciężko jest powiedzieć, że na exp spocie dropi tych unikatów określona ilość. To po prostu był przypadek, że w trakcie tej pół godziny akurat wypadły mi 2 uniki. Natomiast w podziemiach koszmarów wypadły mi 4 święte legendarki oraz 7 starożytnych legendarek, czyli łącznie 11, niemalże 2 razy więcej. Oraz dodatkowo jeszcze miałem możliwość wyekspienia sobie glyfów. I owszem, zdobyłem mniej doświadczenia, ale jednocześnie więcej aspektów czy też itemów, plus jeszcze wyekspiłem sobie gryfy. Więc to jest lepsze, czy w sumie co było lepsze? Tutaj trzeba sobie postawić pytanie, na czym mi zależy. Jeżeli tylko stricte na expie, no to faktycznie te exp spoty były lepszym pomysłem. Natomiast jeżeli chcesz przy okazji też farmić przedmioty, żeby ubrać swoją postać i levelować glyfy, żeby wzmocnić swoją postać, no to podziemia koszmarów oferują tak jakby niemalże tyle samo expa, plus jeszcze więcej legend dwukrotnie I jeszcze dodatkowo możliwość levelowania tych glyfów. Tutaj od razu napomnę o tym, że Blizzard już zapowiedział zmiany w Nightmare Dungeonach i niedługo te Nightmare Dungeony będą dawały jeszcze więcej doświadczenia oraz będzie się można do nich teleportować bezpośrednio. Będzie to wprowadzone przed sezonem 1, czyli w ciągu najbliższych tygodni i koniec końców pewnie Nightmare Dungeony i tak będą najlepszym miejscem do farmienia. Natomiast to sprawdzimy po tym, jak już te zmiany zostaną wprowadzone. Nagram wtedy jeszcze drugi taki film, ponieważ ten film się jeszcze nie kończy, bo poszedłem krok dalej i sprawdziłem jeszcze dwie inne możliwe aktywności, na których również możemy farmić experience. Trzecią rzeczą, którą sprawdziłem, były Helltidy, czyli piekielne przypływy. I tutaj w przeciągu pół godziny zdobyłem 3 miliony 100 tysięcy expa, co odpowiadało za 18% levelu. Czyli teoretycznie można powiedzieć, że nie opłaca się tego farmić, bo tego doświadczenia nie jest zbyt dużo. Natomiast w tym miejscu farmimy również czarci róże i zapomniane dusze, czyli bardzo istotne materiały, które są potrzebne nam do pseudo-craftingu, który jest w tej grze, więc poniekąd musimy tam nawet chodzić, a nie tyle co możemy. Dodatkowo warto zaznaczyć, że wypadają nam tutaj jeszcze eliksiry, co nie jest jakimś super argumentem i wypada też sporo legend, bo jeżeli otwieramy te tajemnicze skrzynki, których możemy otworzyć na jednym Helltide 4, to jesteśmy w stanie z tego nawet 20 przedmiotów legendarnych wydropić. Nie wiem jak z unikami, bo jeszcze nie wypadł mi chyba żaden przedmiot unikalny z tej skrzyni, więc nie wiem, czy one w ogóle dropią. Nie mówiąc już o tym, czy mają na przykład zwiększoną szansę na to, że wypadną. Ostatnią rzeczą, jaką sprawdziłem, były legiony, nadchodzące legiony. Pojawia się taki event na mapie, idziemy tam, mamy do zabicia hordy potworów plus jakichś bossów i na końcu wypadają nam skrzynki. Mówię, to też sprawdzę, bo to też może być potencjalnie dobrym źródłem expa. I tutaj poszedłem na ten event, natomiast zrobienie go zajęło mi 6 minut, więc nie farmiłem tego pół godziny, ale w te 6 minut zdobyłem pół miliona expa, co stanowiło 2,73% całego levelu, czy całego doświadczenia, jaki potrzebuję na danym levelu. I gdybym farmił to przez pół godziny, to zdobyłbym 13,5% całego levelu, więc raczej nie jest to najbardziej opłacalny spot i tego raczej moim zdaniem nie opłaca się w ogóle robić. Tak to, proszę Państwa, wygląda na chwilę obecną i tutaj myślę, że każdy musi sam sobie odpowiedzieć, co mu najlepiej się farmi i co najlepiej dla niego farmić. Z mojej perspektywy najlepsze do farmienia się są podziemia koszmarów, ponieważ dają legendy, glyfy i doświadczenia jak wszystko inne oraz Helltidy, które uważam, że są poniekąd obowiązkowe, jeżeli potrzebujemy tych maców, które tam wypadają, czyli czarci róży oraz zapomnianych dusz też powinniśmy robić, bo też dają one całkiem sporo expa. Tutaj też oczywiście trzeba wziąć pod uwagę to, że te exp spoty, które gracze znajdowali, są ponerfione i gdyby nie były znerfione, to pewnie byłyby najlepszym źródłem doświadczenia. Tak to wygląda na chwilę obecną. Na pewno takie jeszcze badania, czy też testy przeprowadzę po tym, jak Blizzard zmieni podziemia koszmarów i będzie można się tam teleportować oraz będzie tam więcej doświadczenia. To jeszcze raz przeprowadzimy sobie coś takiego i jeszcze raz nagram z tego film i tam postaram się zebrać większą próbkę danych, czyli na przykład po farmie przez 2 godziny te podziemia koszmarów, po farmie kilka Helltide'ów, tak żebyśmy mieli bardziej konkretne dane. No i też taki film na kanale opublikuję, więc jeżeli nie chcesz go przegapić, to koniecznie zostaw subskrypcję. A w tym momencie zachęcę Cię, żebyś obejrzała ten film, ponieważ tam opowiadam o tym, jak działają przedmioty w Diablo 4 i warto jest go obejrzeć, żeby po prostu wiedzieć, o co chodzi z przedmiotami w Diablo 4.